Czy wygrana sprawa przed sądem pierwszej instancji oznacza brak dalszych kosztów dla frankowicza? Wygrana w sprawie frankowej przed sądem pierwszej instancji to duży krok do uwolnienia się od kredytu i zamknięcia etapu dochodzenia roszczeń od banku. Nie zawsze jednak oznacza to koniec kosztów dla frankowicza. Dalsze wydatki zależą bowiem od kilku czynników. Po pierwsze, należy poczekać, czy bank złoży apelację. Jeśli bank zaskarży wyrok, a sąd apelacyjny zmieni rozstrzygnięcie, po stronie frankowicza mogą powstać dodatkowe koszty. Po drugie, rozliczenie się z bankiem. Unieważnienie umowy kredytu zobowiązuje do rozliczenia się z udostępnionego kapitału kredytu. W przypadku kredytobiorców, których suma wpłat jest mniejsza niż kwota udostępnionego kapitału, po stronie kredytobiorcy powstaje obowiązek uiszczenia brakującej kwoty celem wyrównania wysokości udzielonego kredytu. Koszty egzekucyjne mogą się pojawić w sytuacji, kiedy bank nie rozliczy się z wyroku. Z naszego doświadczenia wynika, że skuteczność apelacji banku jest niewielka. Obserwujemy również coraz więcej przypadków, w których banki decydują się na zakończenie sporu z frankowiczem już po wyroku pierwszej instancji, proponując rozliczenie. Masz pytanie, na które nie odpowiedzieliśmy? Napisz do nas w wiadomości prywatnej, a chętnie pomożemy.